Dobrzy nieznajomi to jedno z tych ekranowych doświadczeń, które rozrywają duszę, kawałek po kawałku, osadzając się później głęboko pod skórą i na trwałe wchodząc do krwiobiegu. Reżyser i scenarzysta Andrew Haigh, wirtuoz w materii relacji międzyludzkich, tym razem proponuje nam wyjątkową w swojej mocy sprawczej medytację nad potęgą miłości, niewyobrażalną samotnością i sposobami przeżywania żałoby. Jego dzieło nieustannie wymyka się z jakichkolwiek ograniczeń formalnych i fabularnych. Na pierwszy rzut oka przedziwna mieszanka konwencji fantasy, dramatu psychologicznego, kina queer i thrillera przywodzi na myśl wariacje na temat wieży Babel, budowanej pod dyktando wszechobecnego hałasu i braku zrozumienia. Haigh doskonale jednak wie, że bodaj najważniejszym z języków jest cisza. To, co niewypowiedziane, nieuchwytne, nieuświadomione. Dzięki temu jego film koniec końców zamienia się w poetycką opowieść o oczyszczeniu duszy ze złogów dawnych traum i kajdan mentalnego zniewolenia. To pogoń za czasem, który nigdy nie nadszedł, a który może nam ofiarować jedynie miłość, ledwo tląca się w naszych sercach, lecz wciąż potrafiąca rozbłysnąć jak supernowa. Tylko ona jest światłem odstraszającym ciemność. Jeśli to rozumiesz, jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś jej potęgi, dobrzy nieznajomi przyniosą ci ukojenie i łzy. W tej historii z pogranicza jawy i snu może być ciebie znacznie więcej niż początkowo zakładałeś. Głównym bohaterem produkcji jest Adam. Andrew Scott w bezsprzecznie najlepszej roli w swojej karierze, czapki z głów. Wypalony zawodowo scenarzysta, który spędza kolejne dni na leżeniu na kanapie przed włączonym telewizorem. Widz od początku zdaje sobie sprawę, że jego obecne położenie jest konsekwencją jeszcze nienazwanej traumy, rezonującej w samym miejscu zamieszkania protagonisty. Jedynym sąsiadem Adama jest Harry, dobiegający trzydziestki, niezwykle tajemniczy mężczyzna. To on staje w progu mieszkania postaci Scotta z butelką whisky w dłoni, proponując wspólne spędzenie wieczoru. Spotkanie, które kończy się zamknięciem drzwi przed nosem Harry'ego, uruchamia jednak całą lawinę wydarzeń. Adam najpierw odwiedza więc rodzinny dom, w którym widzi się ze swoimi rodzicami. Niezwykle konfundujące jest to, że ci ostatni są w podobnym do syna wieku. Następnie postanawia dać szansę sąsiadowi. Relacja obu mężczyzn niemal z miejsca zostanie podlana cudownie magnetyczną intymnością, która stopniowo będzie prowadzić do eksploracji najbardziej skrytych zakamarków duszy protagonisty. Rozmowy z matką, ojcem i Harrym zaczynają się powtarzać niejako w rytm wahadła, krok po kroku zsuwając przed oczami odbiorcy welon ekranowej tajemnicy.
Porządki, realny i wyobrażony, nakładają się na siebie do tego stopnia, że trudno rozpoznać, które z sekwencji są prawdziwe, a które wyłącznie wytworem umysłu Adama. Może to sen? Doświadczenie wywołane narkotykami, przybierające kształt marzenia dopowiedzenie teraźniejszości, która nigdy nie mogła nadejść? Albo przelewany na papier poza ekranem scenariusz? Odpowiedź na to pytanie jest równie ważna jak to, co dzieje się z duszą Adama. Kluczowa nie jest przecież wyłącznie próba nazwania jej obecnego stanu, ale zrozumienie ewolucji, którą przechodzi pod wpływem kolejnych wydarzeń. Najmocniejsze uderzenie Haigh zostawił na sam koniec, choć jestem niemal pewny, że podsumowanie tej opowieści mocno podzieli widzów w odbiorze. Reżyser chciał najprawdopodobniej pokazać, że dramat jednego człowieka potrafi być tak monstrualny, iż można nim obdzielić całą ludzkość. Kosmiczna perspektywa wydarzeń rozgrywających się w odpychającej swoim brudem i chropowatością rzeczywistości Londynu to jednak tylko iluzja. Nie ma żadnego przypadku w tym, że na poziomie wizualnym finał Dobrych Nieznajomych to jednocześnie początek teledysku do słynnego utworu The Power of Love autorstwa Frankie Goes to Hollywood. To opowieść na wskroś przesiąknięta smutkiem, tak przeszywającym, że nad losem drugiego człowieka chcesz po prostu zapłakać. Mistrzostwo Haigha polega na tym, że w żaden sposób nie zamierza on doprowadzić odbiorców do tego stanu poprzez emocjonalne szantaże czy terapię szokową. Jego film utkany jest z czułości nie mającej analogii w kinie ostatnich lat. Wszystkie pokazane tu traumy i tragedie wybrzmiewają subtelnie, będąc zaklętymi gdzieś pomiędzy wolnym tempem akcji, a odzwierciedlającymi je i nieustannie zmieniającymi się grymasami na twarzy Adama. Twórca stawia więc na oszczędność środków techniczno-fabularnych i właśnie ten fakt jest dla dobrych nieznajomych błogosławieństwem. Owocuje aż do bólu melancholijną medytacją nad tym, co w nas najprawdziwsze i najpiękniejsze i co możemy bezpowrotnie utracić. Byłoby jednak wielkim błędem zakładać, że dobrzy nieznajomi traktują wyłącznie o tragicznym odcieniu miłości. Kluczy interpretacyjnych jest tu znacznie, znacznie więcej, od znakomitego szkicu alienacji pokolenia współczesnych trzydziesto- i czterdziestolatków, którzy mają coraz większy problem z budowaniem trwałych relacji przez dotknięcie problemu stygmatyzacji osób homoseksualnych po rozciągniętą w czasie i przestrzeni terapię, pozwalającą na ostateczne rozliczenie się z przeszłością i definitywne wkroczenie w dorosłe życie. W świecie postępującej izolacji paradoksalnie zanika to, co autentyczne i długofalowe.
Trwamy w emocjonalnym zawieszeniu, nie potrafiąc przed samymi sobą przyznać, że przez to skazujemy się na niebyt, pudrowany tworzeniem coraz to nowszych, zastępczych światów, mających być w zamierzeniu namiastką rzeczywistości. Haigh chce przypomnieć, że prawda wcale nie leży gdzieś tam, a dokładnie tutaj, w naszej duszy i wciąż bijącym sercu. Pomaga mu w tym aktorski koncert, który dają genialni Scott i Mescal, doskonale balansujący pomiędzy cudownym romansem gejowskim, a większym niż życie traktatem o uczuciach. Ich występami można się po prostu zachłysnąć, jak i całym zresztą filmem, z którego trudno otrząsnąć się na długo po seansie, myśląc nad ekranowymi wydarzeniami i próbując odkryć ich nowe znaczenia. Patrząc z tej perspektywy, dobrzy nieznajomi otworzą oczy tym, którzy dziś żyją w mieście ślepców i zapominają, że przybierająca oblicze drugiego człowieka miłość zawsze była w naszych myślach.